Siemanko, z tej strony Smokeł, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, moi drodzy, przyszła do mnie paczuszka z Adidasa. Box troszeczkę uszkodzony, ale to nic, to nic. To nic. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj jest dwudziesty piąty zero trzeci. Dla tych, którzy siedzą troszeczkę bardziej w temacie butów, w temacie generalnie streetwearu, może orientują się, co niedawno był za drop na Adidasie. Hmm. Moi drodzy, dwudziestego pierwszego marca na Adidasie był drop Yeezy trzysta pięćdziesiąt V dwa Cinder. Cinder, Cinder, jakkolwiek. Gdzieś tutaj macie screena z tego, jak wygrałam na tym dropie. Cieszyłam się nieziemsko. I przyszła do mnie paczka w środę, dwudziestego piątego. Myślałam, że przyjdzie później i się na to nastawiałam, że przyjdzie później przez tego całego wirusa i że tiry stoją na granicach i tak dalej, tak mi mówiono. Only the best for the athletic. A, fajne, fajnie, fajnie. Zabierzmy się za opening. Okej. Są to moje pierwsze Yeezy i mam stresa, jeżeli chodzi o rozmiar. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Dobra. Mam nadzieję, że wszystko... O Jezu, jest to piękne pudełko. trzysta pięćdziesiąt. Yeezy Boost trzysta pięćdziesiąt. Made by Adidas. <laughs> Czemu ja to przeczytałam Made? <laughs> Kozak, kozak. Mamy pudełeczko. U góry jest trzysta pięćdziesiąt Boost. trzydzieści osiem i dwie trzecie. Jejku, mam nadzieję, że będzie ok. Ale się stresuję. <laughs> Huhu, dobra. Okej. Mamy papier. O, o człowieku. O człowieku. Jakie one są ładne. Czy mi się generalnie zawsze Yeezy podobały. E, wersja pierwsza troszeczkę bardziej, nie powiem. E, ale generalnie ja się sunę. Ja wiem, że niektórzy już żygają Yeezy, ale ja się mega jaram. Prawdopodobnie widzieliście je już na L P U, ale postanowiłam, że nagram też unboxing, bo jest to pewnego rodzaju mój grail. Nawet nie wiem, co mam wam powiedzieć. Mega się jaram. Cała podeszwa to jest Boost. Boost to jest, myślę, mogę powiedzieć, najbardziej chyba innowacyjna technologia od Adidasa, która po prostu amortyzuje nas, jak chodzimy. Jest to bardzo mięciutkie. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, jak ja mogę to cisnąć. I to jest na całej długości. Myślę, że możemy je przymierzyć.
Okej, zdecydowanie są to najwygodniejsze buty, jakie miałam na nogach. Oczywiście poza butami narciarskimi, buty narciarskie są najwygodniejszymi butami na świecie. Dobra, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za jego obejrzenie. I co, widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień bądź za dwa tygodnie. Zależy, kiedy to wrzucę. Trzymajcie się, cześć!